Cześć, z tej strony Borys, a to drugi odcinek z serii Paranormalne nagrania z YouTube'a. Jeśli macie filmy, na których udało wam się uchwycić paranormalne zjawisko, koniecznie wyślijcie mi je na podanego maila. Nie przedłużając, zaczynajmy. Opuszczona galeria. Nagranie pochodzi z koreańskiego kanału na YouTube'ie. Mężczyzna jest poszukiwaczem duchów i podróżuje po swoim kraju, aby uchwycić paranormalne zjawiska w nawiedzonych miejscach. Po jego reakcji jestem skłonny uwierzyć, że wszystko dzieje się naprawdę. Zobaczcie sami. O? <grymne>

얼굴이 새파랗게 질려!! <웃음> <웃음> Oczywiście pokazałem Wam tylko fragmenty. Link do całego nagrania pozostawiam w opisie. Dom czarownicy. Teraz przenieśmy się do Rosji. Kolejne nagranie pochodzi z kanału Tim Morozov. Mężczyzna również podróżuje po swoim kraju w celu uchwycenia paranormalnych zjawisk. Tym razem wybrał się do domu czarownicy. Co podoba mi się w tych nagraniach, to nastawienie Tima. Stara się racjonalnie wyjaśniać różne zjawiska. Jednak tym razem przekonał się, że Dom Czarownicy jest nawiedzony. Zobaczcie najciekawsze fragmenty. <laughs> Белый летает, тряпка просто. напугало. Напугало. Что такое вообще? Халат какой-то. Белый. Скорее всего, по такому метру ее, когда открыл, может здесь какой-то застой был. Ну это, конечно, было жестко. Страшно. Сейчас крутится. По идее, сама по себе она да. должна успокоиться. Замок заклинил что ли или только с этой стороны с этой стороны открывал два раза нормально было. Блин. Что Po udanej próbie wydostania się z pokoju, Tim sprawdza czy drzwi mogły się zatrzasnąć. Okazuje się, że nie ma takiej możliwości. nie. sobie ich odkrywaiceps. Что за нахер? Лампочки шатаются. Tim zauważa, że okno jest otwarte, choć przysiągłby, że było zamknięte. Tim nie chce marnować czasu i postanawia skontaktować się z duchem. Za no może to być, kto nie na nas to

Если ты таким треском пытаешься со мной выйти на контакт, ты можешь как-то по-другому сказать да, например, одним ударом, в стенку или куда-либо еще. Po tych wszystkich zjawiskach Tim postanawia spędzić noc w nawiedzonym domu. Czy uda mu się uchwycić więcej zjawisk? Tego dowiemy się już niebawem. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Koniecznie zostawcie łapkę w górę i jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia.